No hej, cześć, witajcie, z tej strony Błażej i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny film z eventu. Wiem, że lubicie te filmy, więc jak jest event, to czemu by tego nie nagrać? A dzisiaj znajdujemy się w evencie, który jest w Darłowie. Dokładnie jest to jakaś taka dziwna droga, którą widziałam na zdjęciu przy linku. Jeszcze nie widziałam, nie byłem, dopiero wszedłem na serwer, więc nie wiem, jak to wygląda. Nie będę robił cięcia, bo to jest zaraz tutaj w Darłowie, się przejedziemy, weźmiemy sobie jakieś fajne auto, nie wiem, możemy sobie wziąć Passata w sumie. No i przejechać się tam. Ale oczywiście wszystko spokojnie, żeby tutaj nie przeszkadzać nikomu. Wyjeżdżamy. Ona jest tam koło Ruska, ta droga. Um, wyciszymy sobie tylko te radio, a w sumie to już nie trzeba. Um, to jedziemy w prawo. Albo wyciszę jeszcze radio music, dobra. O, i mamy tutaj taką drogę, mamy tutaj taki fajny zajazd, taki fajny tutaj łuczek. Tutaj mam drogę do Ruska, od takiej innej strony, w prawej nic. Dobra, jedziemy. To jest dalej kontynuacja D K trzydzieści siedem. Dobra, mamy na trójce, czwórka i jedziemy. To jest fotoradar, myślę, że nie wiem do ilu, ale tu Ford leci, zaraz go cyknie. A, czyli tu jest do stu. Czyli tu jest do stu. Ciekawe, czy ta droga prowadzi. O! Tu jest nowe rondo. Bardzo ciekawe. Podoba mi się to. I tu jest drugie rondo. Więc można tylko jechać w prawo, więc pojedziemy w prawo. I dokładnie tak jak myślałem, wyjedziemy sobie tutaj. Bardzo mi się to podoba. Takie się powinno być na zawsze. To jest bardzo fajne. To jest bardzo, bardzo fajne. Bardzo fajne. Naprawdę. To mi się podoba bardzo. Ehm, no to przejedziemy się z powrotem. Film wrzucę, myślę, że wieczorem, tak wy to widzicie, to ja to wrzuciłem tak po dwudziestej pierwszej, bo ja tu będę sobie jeździł na razie, nie będę tutaj, yy, prawda, yy, nagrywał, znaczy wrzucał tego filmu, bo chcę trochę pozostać na tym evencie i sobie pojeździć. Zawsze muszę być dzwony, jak coś mówię. Ym, także jedziemy jeszcze tam sobie zobaczyć, czy coś się zmieniło. Jeszcze tutaj do Ruska w prawo pojedziemy, tu policja stoi, Mar- Marley. Nie, z H chyba. Tak, z H. Oczywiście jakiś Mercedes musi się we mnie walić, chociaż jadę przepisowo. No i tu jest koniec. Aha. Tu się nie da wyjechać. Tu jest taka tylko taka zatoczka w tym Rusku. Aha, okej. Dobra. Także tak to się prezentuje. Ja dziękuję serdecznie wam za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. To było na tyle. Cześć i czołem.